A teraz Lagoon czterysta pięćdziesiąt S, czterdzieści pięć stóp S. Eee, jedna z nowszych jednostek. Różnica pomiędzy starszymi Lagoonami czterysta pięćdziesiąt jest taka, że st-, siedzisko skiperskie jest umieszczone nie na samej górze, tylko lekko z boku. A zobaczymy sobie, co z tego stanowiska widać, jak wygląda w ogóle ten Lagoon czterysta pięćdziesiąt S.
Zobaczmy sobie, mam okazję go zobaczyć z boku. Okienka, zwróćcie uwagę tutaj na oznaczenie okieneczka, które mają specjalną powłokę <clears throat> przeciwsłoneczną. W tym miejscu nie wolno wieszać odbijaczy. Tutaj mamy schodki, jeżeli parkujemy longside'em, żeby można było łatwiej wejść po, po burcie.
Patrzymy pierw na rufę. E, tak to wygląda, jeżeli chodzi o kokpit. Wygodne materace, stół według mnie wystarczający, jeżeli chodzi o, o odpoczynek. Tu mamy zamontowaną z tyłu podręczną lodóweczkę. Podejrzewam oczywiście, że chodzi tutaj o słodzone, zi-, o słodzoną zimną wodę, ewentualnie soki, bo przecież nie alkohol. Boczne miejsca na śmieci. Taki według mnie patent przyjęty z francuskich jachtów. Tu wkładamy worek i możemy wyrzucać śmieci odpadkowe.
Tutaj mamy kostkarkę do lodu z lodóweczką. Zaraz ją będziemy uruchamiali, pokażemy, jak się to robi. Okazuje się, że profesorom nie jest to takie hop siup. Tu mamy wlew, wlew do wody, wlewamy około trzech litrów wody, włączamy, dopiero ta, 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 te kostki się robią.
Teraz zobaczymy sobie, co widzi skipper. Niszta, niszta. Zobaczymy sobie, co widzi skipper. A na górze mamy jeszcze jedno piętro i tutaj uwaga na głowy, bo się można nieźle uderzyć. Jest materac i miejsce do opalania się. Z przodu mamy siatkę i też materace do siedzenia. Tu są przygotowane dla klienta już trzy słupy.
I co jest ważne według mnie, bardzo ważne nawet w tym katamaranie, to jest to, że jak stanę na górze, to dostęp do, do grota mam ułatwiony, żeby go lepiej sklarować. Mogę spokojnie z poziomu <clears throat> tej nadbudówki klarować go. Owszem, też są małe schodki, które służą do tego, żeby wejść na maszt wyżej, żeby tutaj poprawić wszystkie liny, ale generalnie nie tak w innych przypadkach innych katamaranów, choćby <clears throat> tutaj popatrzcie Bal cztery pięć, gdzie są bardzo wysoko bomy i praktycznie rzecz biorąc klarowanie tutaj e, grota jest bardzo, bardzo utrudnione, a powiedziałbym wręcz niebezpieczne.
I teraz zobaczmy, co widzi skipper ze swojego stanowiska. Musimy zejść trochę niżej. Siedzisko skiperskie dwuosobowe. Cała elektronika. Teraz popatrzmy, co widzi skipper. Ja widzę, mam zasięg taki. Tu prawy pływak, tył prawego pływaka. Jeżeli nawet tak będę sterował manetkami, coś widzę, ale też z, tego, z tej pozycji widzę i tylny pływak. Generalnie chyba najlepszy układ, jeżeli chodzi o, o możliwość manewrowania w tej chwili katamaranem. Także jeżeli chodzi dla skippera, bardzo, bardzo wygodne. Dwa biegi, troszkę inaczej sterowany kabestan, nie nożnie, tylko ręcznie. Dwubiegowy. No i pełna elektronika. Manety, patrzymy jak chodzą. Mała naprzód, ładnie skakuje, mała wstecz. Wyczuwalne, nie jak w poprzednim katamaranie, który miałem, właściwie nie było, no nie można było wyczuć luzu, neutrala, ani wstecz, ani do przodu. Tu jest wszystko ok. No ale tamto był jacht z innej firmy, a nie z Angeliny.
Duży, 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 fajny ponton. Duży, fajny ponton. To jest bardzo gdzieś ważna rzecz. Jeżeli chcemy oszczędzać na portach, stajemy na bojach czy na kotwicy, chcemy dopłynąć do brzegu, duży ponton jest wygodny, jest dużą zaletą. W środeczku tak to wygląda. Duży kokpit. Wygodny. I co? I oczywiście mamy już również na lagoonie małą zmywareczkę Electroluxa. Nie wiem, czemu tak małą. Nie wiem, czemu tak małą, na parę talerzyków, a nie normalną tak jak na Bali. No ale lepsze to niż nic. Szafka na śmieci, jeszcze jedna, nie wiem po co. Jeżeli już jeden śmietnik mamy. Tu mamy pewnie dużą lodówkę. Tak. Duża lodóweczka. Otwierana. Wykorzystajmy, póki jeszcze nie ma nikogo, obejrzyjmy ją sobie wpierw w środku. Stanowisko, stanowisko skiperskie. No, gdzieś tu powinno być do siedzenia jakiś taborecik. O, jest pod stolikiem. Dużo miejsca, dużo przestrzeni. Tu następna lodówka, jak widać. Powiedziałbym nawet za dużo przestrzeni.
Tablica rozdzielcza, praktycznie rzecz biorąc taka sama jak przy większości e, katamaranów. Mamy klimatyzację, która jest osobna. Mamy genera-, panel generatora, opiszemy go sobie również osobno. E, bilge pumpy automatyczne. Światła, ciekawostką jest to, że e, światła nawigacyjne są skonstruowane w ten sposób, że a, albo pływamy na sailing, albo motor. Czyli generalnie światła pozycyjne lub światła pozycyjne i światło silnikowe sektorowe dwieście dwadzieścia pięć stopni. Tablicę postaram się pokazać jeszcze osobno.
Ok. Kabina dziobowa prawa. Jeżeli chodzi o wielkość, muszę powiedzieć, że też nie powala. Zobaczmy na kabinę, na toaletę i kabinę prysznicową. Zapalmy jakieś światełko. Tak wygląda kabina prysznicowa na tym nowym lagoonie. Toalety elektryczne już tu z dwoma przyciskami, czyli jeden do Który, który i napełniamy i spuszczamy, a tutaj drugi do spuszczania i do, i do napełniania. Taki system. Wyjście awaryjne schowane tutaj. Młotek do rozbijania szyby. I kabina rufowa. Mam wrażenie, że troszkę większa niż dziobowa. I toaleta tak samo elektryczna. Duży, wygodny prysznic. Co prawda jest tutaj, nie ma automatu do wody. Jest taki przycisk, który jest po części automatem. On po pewnym czasie się wyłącza, ma taką czasówkę, że jest wygodniejsze niż trzymanie non-stop przycisku, który wypompowuje wodę spod prysznica. Oczywiście klimatyzacja, co dzisiaj jest w Chorwacji bardzo potrzebne. Wentylatorki, które są według mnie jeszcze bardziej potrzebne czasami niż klimatyzacja. Telewizor, jak to woli. Więc popatrzmy jeszcze na szafkę. Szafka na wieszaczki, sukienki można trzymać, koszule, ale czy coś więcej się zmieści. Oczywiście też szuflady na rzeczy i one są według mnie najbardziej przydatne. Tu niestety, tu już jest elektryka cała, czyli bezpieczniki, załączenie akumulatorów. Ta szuflada na rzeczy nie jest zbyt duża. Ok. Wejdziemy na górę. Zerkniemy jeszcze na drugą burtę, jak to wygląda. Tak wyglądają kabina lewa dziobowa, szafki na rzeczy, szafka na sukienki, koszule, wiatraczki, klimatyzacja, jaskółki, szuflada na rzeczy i toaleta. Kabina rufowa.
Duża toaleta. Mam wrażenie, że, że jest bardzo duża. No i oczywiście tutaj na dole znowu mamy elektrykę, a tu szufladę na rzeczy.